Juliusz Słowacki, Balladyna. Funkcja wątków baśniowych i fantastycznych w kreacji świata przedstawionego utworu. Omów zagadnienie na podstawie Balladyny Juliusza Słowackiego. W swej odpowiedzi uwzględnij również wybrany kontekst. Funkcja wątków baśniowych i fantastycznych. Być może zapytacie w takim razie, jaka jest różnica pomiędzy jednym a drugim. Fantastyka, proszę Państwa, sięga do takiego wymiaru nadprzyrodzonego, w którym możemy spodziewać się zjawisk takich o charakterze nieludzkim, takim powiedzmy niezwykłym. Natomiast baśniowość to oczywiście jakby wiara w istnienie takich przedwiecznych stworzeń, istot, które tutaj nam ludziom towarzyszą, ale nie każdy może je zobaczyć, ale są one odpowiedzialne chociażby poprzez swoje czary za, dajmy na to, naturę czy przyrodę. I teraz, moi drodzy, jaka jest funkcja takich zjawisk, stworzeń w literaturze? Proszę pamiętać, że one mają różnorodną funkcję w zależności od utworu. Ale tutaj mamy do czynienia z utworem romantycznym, a więc z utworem napisanym w okresie, kiedy po pierwsze romantycy fascynowali się ludowymi baśniami i legendami, czerpali z nich garściami i jednocześnie byli przekonani o istnieniu świata nadprzyrodzonego, który przenika świat realny i ma na niego również wpływ. A zatem, żeby to oddać, te wątki mogą się pojawiać. I nie inaczej jest w Balladynie, bo jeżeli zadamy sobie pytanie o fantastykę i o baśniowość, to pierwsze, co już możemy dostrzec, to chociażby takie stałe elementy pojawiające się w baśni. Chatka wdowy gdzieś głęboko w lesie, starania się księcia o rękę jakiejś biednej wiejskiej dziewczyny, pojawienie się czarodziejki, która ma moc działania, wpływania na przyrodę, czy też istot, które może mają i dobre zamiary, ale z drugiej strony dużo psocą, takich jak Skierka czy Chochlik. Natomiast taką fantastyką w Balladynie jest generalnie pokazanie, moi drodzy, że to, co się dzieje, jest jednocześnie na takim planie realistycznym i planie niezwykłym. No bo skąd, moi drodzy, pustelnik miałby możliwość wskrzeszenia Aliny, co zresztą proponuje Balladynie, czy chociażby sytuacja ta końcowa, w której Balladyna ginie rażona piorunem trzykrotnie, wydając na siebie wyrok śmierci. A zatem, moi drodzy, Balladyna, jeden z moich ulubionych dramatów, dzieło Juliusza Słowackiego, pokazuje to, co było w romantyzmie niezwykle modne, jeśli chodzi o przekonanie, a wynikające z ludowej moralności. Nie ma czegoś takiego jak wina, która uchodzi komukolwiek bezkarnie. Ale też Balladyna musiała pokazać takie bardzo stare, uniwersalne prawa.
Główna bohaterka bowiem jest kobietą, którą moglibyśmy nazwać istotą bez uczuć. Nie szanuje własnej matki, bezwzględnie pozbywa się siostry, kiedy ta jest konkurentką do ręki księcia, a wychodząc za mąż za księcia, Balladyna nie myśli o miłości, a jedynie o władzy. Dlatego też gotowa jest ją przejąć z pomocą kochanka, czyli von Kostryna, a kiedy już jest bardzo blisko tejże władzy, zabija i kochanka, i męża. Wreszcie, moi drodzy, przychodzi kara. Kiedy już jako przyszła królowa sądzi, wydaje trzykrotny wyrok śmierci na siebie. Nie zapominajmy, moi drodzy, że Balladyna jest skora do kłamstw, do takich perfidnych manipulacji, a wszystko czyni tylko po to, żeby mieć władzę, żeby mieć koronę. I co tak naprawdę powoduje, że Balladyna jest jednak mimo wszystko obciążona po pierwsze zbrodnią na własnej siostrze, a potem ukarana. No i tu, proszę Państwa, wchodzi nam ta baśniowość i fantastyka. Zwróćcie uwagę, że całą historię tego, co zrobiła Balladyna, kojarzy bardzo dobrze wróżka Goplana. Goplana, która również zamieniła grabca w drzewko. Goplana, która sprawia, że Balladyna od tej pory, kiedy zabiła siostrę, nosi na czole krwawą plamę. Jak najbardziej fantastyka. No i wreszcie Goplana, która próbuje w jakiś sposób mieszać w tej całej historii tylko po to, żeby mieć grabca dla siebie. Na przykład zamieniając go w króla dzwonkowego, czy też dając mu zupełnie nieświadomie, czym to jest, koronę Lecha. Ale wszystko to ma służyć ukazaniu pewnych prawd uniwersalnych. Pokazaniu, moi drodzy, że na człowieka nie wpływają żadne siły zewnętrzne. Moralność człowieka, jego czyny to wyłącznie jego własna decyzja. I zło jest zawsze złem, niezależnie od okoliczności. Nie inaczej ma się sytuacja w Macbecie Williama Szekspira. Zresztą warto zauważyć, że Słowacki, jak i inni romantycy uważali Szekspira za swojego duchowego ojca i wiele z niego czerpali. Stąd też, moi drodzy, popatrzcie, Macbeth spotyka na wrzosowisku trzy wiedźmy przepowiadające przyszłość jemu, jak i jego przyjacielowi. Ale wiedźmy w żaden sposób nie sugerują, jak ma doprowadzić do tego, aby stać się królem. Nie mówią mu tym bardziej zabij. To, o czym później się decyduje, decyduje się w zamku, decyduje o tym Macbeth i jego żona, Lady Macbeth, która namawia go do zbrodni. A zatem, moi drodzy, wiedźmy być może są w tym wypadku nie tyle istotami baśniowymi, co projekcją tak naprawdę personifikowaną projekcją żądzy Macbetha. Pokazują jego wnętrze, jego prawdziwą duszę. Dziękuję bardzo.